Siemanko, widzowie. Dziś spróbujemy zrobić największy ten, jak to się nazywa? Romanesco. Największy Romanesco. Znaczy, no czy takie duże. Spróbuję zrobić duże to. A ja nie wiem, jakie to będzie. Minutę do zmiany slotu. Muszę slot zmienić najpierw. Ja sobie przygotuję rzeczy do tego. I próbujemy zdobyć ten, wszystkie właśnie na tym, mutacje. Kiedy ja to mogę zmienić? A mam do was pytanie, widzowie. I możecie napisać w komentarzach, czy wy robicie ten Beanstalk Event. Bo ja na przykład robię to, ale tak nie całe, bo akurat na tym się za bardzo nie skupiam. Nie podoba mi się ten event w ogóle. Fajnie jakby to było. Jeszcze w ogóle nie wiem, co tam to robi. Pytanie są te. A to jest moja ogólnie kolekcja petów. Tu mam kata, to, tu kitsune corrupted i to. O, mogę zmienić. Tutaj sobie. Ej, odkryłem buga! Ej! Ej, to jest fajny bug! Ej, nie wiedziałem, że tak. Ej, fajne to! To jest mocny bug. Możecie sobie to testować, jak chcecie.
10 sekund robi. Ja nie mam dużo mooncatów, bo akurat nie kupowałem sobie. No powiedz, że nie tu będziesz robił. No. Nie, poczekamy tą minutę. Nie, ja to jeszcze poczekam. Albo w sumie, dobra, robimy to. Nie, nie robimy tego. Nie, nie, nie. Poczekam. A to fajny bug w ogóle. No tu zrobię takie cięcie i poczekamy. Dobra, Mooncat robi za kilka sekund. No znowu tutaj. Nie, jeszcze raz czekamy. Ja chcę, żeby mi tak tutaj gdzieś na ogródku to zrobiło. Nie, nie możecie pisać, czy to coś daje, ale na razie zrobię tak przy ogródku. Patrzcie, widzowie, co zrobiłem. Tu tak i tu tak. O, fajne. Ej, teraz nie wyszło. O, tu dam na przykład to. O, Mooncat robi. O, w dobrym miejscu. Nie wiem, czy to coś dało, ale... Okej, to coś dało. Dobra, to wychodzimy z gry na chwilę i zobaczymy, co się z tym stanie. Dobra, widzowie, już wchodzimy. Może ten. Jakoś długo nie czekałem, bo kilka minut, ale najwyżej dołożę ten sprinklery i to się zrobi. No, mówię, że krótko było.
A ja to już dołożę sprinklery. Wiem, że zrobiłem trochę głupoty, ale dobra, nieważne. Sprinklerów mam dużo. Grandmasterów mam trochę mało, ale dobra. Oj, oj, oj. Ja tam sprinklerów nie dam. Dobra, to czekamy po prostu, aż to urośnie. I spróbujemy na to nałożyć wszystkie mutacje. Czy ja mam w ogóle jakieś mutacje? A jak wam się podoba takie moje Blossom? One to jest małe, jakby to było większe, to by było dużo warte. A to było Blossom, które sobie tak ekspiłem. Maniglifi. Już. Poczekajcie, widzowie, ja tutaj zostawię ten, żeby mi to rosło, a ja idę na jedną rzecz. Już jestem i jak widzicie, może nie urósł mi ogromny, ale ja jestem zadowolony. I wleciała mi mutacja Brainrot. Jeszcze czekam, aż mi wleci w ogóle. Jak mi idzie z tym? To idzie za 9 minut, kurde, kitsune. Okej. Jak się nazywają te? Nie Sugar Apple. Jak się nazywały te zwierzątka, które były rozdawane? Pich, pich, pich na pewno. Pich Wisp. To na pewno. A co to robi? To daje mutację?
Dobra, mam, ten pet też daje mutację, to go też dajemy. A ja idę zrobić mutację szok. Tu, tu, tu. Może Grandmaster najpierw? Nie. Ja nie mam chyba żadnego Lightning Roda. No. No dobra. Sypy. Bezi. Boże. Tu, tu. I gdzie mam jeszcze godli w ogóle? Ja tutaj nie tworzę żadnych rzeczy ogólnie. A co tutaj jest potrzebne? Ładne, podoba mi się to. Nie, Boże. Co ty teraz chcesz? Co ty chcesz? Berry plants. Nie mam. Ładna jest tam ten Brainrot mutacja. No ładna, bardzo ładna ta mutacja w ogóle jest. Brainrot też tak ładnie błyszczy. Cloud. Godli będę musiał wbić. No, ciężko będzie wbić wszystkie mutacje. No, wszystkich to na pewno nie wbiję. Ale się postaram.
Tu może polecieć Paradise. Ja nie wiedziałem, że to jest Paradise takie coś. Znaczy, no, wiedziałem, że jest Paradise, ale nie wiedziałem, że w tym. Ostatnio jak pojawił się ten sklep, to poleciała mi Pitcher Plant. Tak o, był. Tu mam nawet. I 5 gigant pajkonów. A mam do was pytanie, widzowie. I jaka strona byliście? Strona Jungle czy strona sami? Bo ja tak szczerze... Nie, obydwie. Ja byłem na obydwu, obydwu lubię. A jak mam wybrać, którą grę bardziej wolę, to... Nie wiem, tak szczerze. Chyba wybiorę Grow a Garden, ale Steal a Brainrot też bardzo lubię. Gram bardzo dużo. Z tego też się pojawi odcinek na kanale. Na tym chyba skończymy odcinek. Odcinki się będą z tego pojawiać i spróbujemy wbić w następnym odcinku tę mutację. Albo chociaż połowę już.